Człowiek, który pił w Spale, spał w Pile, a podrywem na misia urzekł niejedną królową nadbałtyckich raf, był gościem specjalnym drugiej edycji cyklu Czuli Barbarzyńcy, organizowanego przez Kolegium Nauczycielskie w Bielsku-Białej.
Mam za chwilę zaplanowane jakieś oficjalne takie powitanie. Zazwyczaj to było tak na moich występach, że ja zaczynałem od jakiejś formy oswajania siebie z publicznością, publiczności ze mną, ale ktoś, kto zna się na światowym show biznesie, zwrócił mi uwagę, że tak to ja się mogę witać z publicznością do momentu, kiedy moje piosenki pojawią się na pierwszych miejscach list przebojów w partii jednej, a teraz, jeśli chcę, żeby to światowo brzmiało, to musi to wyglądać zupełnie inaczej.
19 kwietnia w klubie Klimat Artur Andrus zaśpiewał m.in. Cieszyńską, słynny przebój Jaromira Nohavicy, który był gwiazdą pierwszej edycji. Liryzm i humor piosenek śpiewanych przez Andrusa bliski jest klimatowi twórczości czeskiego barda.
I ja rzeczywiście... Gdybym się urodził przed 100 laty w moim grodzie, u Lariszów dla mej lubej rwałbym kwiaty w ich ogrodzie. Moja żona byłaby starszą córką szewca Kamińskiego, co kiedyś we Lwowie mieszkał. Kochałbym ją i pieścił chyba lat 200. Cieszyn wcześniej znałem wyłącznie z przejeżdżania przez granicę i mijałem Cieszyn. Nigdy się nie zatrzymałem w Cieszynie i nagle jak się okazało, że ja mam przy okazji tego projektu, o przepraszam, nie używam tego sformułowania, przy okazji tego dwupłytowego albumu Świat według Nohavicy zaśpiewać cieszyńską, to nagle sobie pomyślałem, kurczę, to jest tak opisana historia jakiegoś takiego miejsca, że chciałoby się to miejsce zobaczyć i nadarzyła się taka okazja, bo mnie zaproszono i w Pałacu Lariszów wystąpiłem właśnie z tą piosenką i coraz, coraz bliżej mi do tego Cieszyna. Już jak przejeżdżam, to zawsze zajeżdżam do Cieszyna. Nie ma tak, że tylko mijam granicę. Mam tam parę swoich miejsc już ulubionych, mam paru znajomych ludzi, do których z wielką sympatią. A wszystko się zaczęło oczywiście od piosenki Jaromira Nohavicy. Mieszałaby czeski i polski, szprechałaby czasem, a śmiech by miała boski. Raz na 100 lat cud by się dokonał, cud się dokonał. On jest w 100% stworzonym artystą, tam jest każde słowo potrzebne. Ja bym chciał umieć tak precyzyjnie, ale tak prosto pisać, jak on pisze. Ja nie znam tak dokładnie tego języka, żeby to ocenić, ale to się czuje, że to jest tak precyzyjne, że tam nie ma ani jednego zbędnego słowa. On ma charyzmę sceniczną. No, naprawdę niewielu jest takich ludzi, którzy mogą wyjść na przykład z samą gitarą i przez 2 godziny trzymać w uścisku parę tysięcy ludzi, a ja już widziałem Jaromira w takich sytuacjach. No to jest po prostu dowód geniuszu i on jest geniuszem.
Podczas koncertu prócz znanych przebojów można było usłyszeć także ciekawe anegdoty i historie oparte na obserwacjach oraz doświadczeniach artysty.
Napisałem fragment pielgrzymkowej wersji Piłem w spale, spałem w pile. Zacytuję to Państwu, tylko rekwizyt wyjmę. To Państwo wiedzą pewnie, że jedna z najważniejszych rzeczy, jakie trzeba mieć ze sobą na pielgrzymce, to jest folijka od papierosów. A jak nie wiedzą, to się dowiedzą za chwilę dlaczego. I ta moja pielgrzymkowa wersja Piłem w spale, spałem w pile brzmi tak. Idą sobie polną drogą tacy, którzy dużo mogą, dużo mogą znieść. Idą chude, idą grube, a na końcu ksiądz przez tubę śpiewa taką pieśń. Iść już nie dam rady dłużej, dzisiaj śpię na Jasnej Górze. Hej, hej. Panie Zbyszku, panie Gieniu, jutro państwo śpią w Licheniu. Hej, hej. Uważam, że tournée po sanktuariach to jest moja przyszłość. Także jeszcze ja zrobię zamieszania trochę w tamtych rejonach. Przyjeżdżam do bielskiej publiczności nie po raz pierwszy i zastanawiam się, czy jak usłyszą na przykład trzeci raz tę samą piosenkę, to czy mnie nie znienawidzą, może nie, ale czy się nie zniechęcą do mnie. No ale jak widzę, cały czas z życzliwością wielką do tego podchodzą. Ja lubię to. Ja bardzo lubię tutaj przyjeżdżać i parę razy już byłem i w Bielskim Centrum Kultury, i w teatrze, i teraz tutaj. Także z przyjemnością, jak mnie Państwo jeszcze będą kiedyś chcieli, to jeszcze kiedyś przyjadę. Ktoś u Państwa tutaj występował w Bielsku-Białej, a ja wystąpiłem w tym roku w finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Cigacicach. Piękna miejscowość koło Zielonej, co? No jaki Eros, taki finał, no co no. Cigacice, piękna miejscowość koło Zielonej Góry, tam jest grupa ludzi, którzy założyli coś niebywałego, bo to się niezwykle już nazywa, to się nazywa Autentyk, Teatr Wielki w Cigacicach. To się wyklucza właściwie, bo w Cigacicach nie może być nic wielkiego, bo Cigacice są małe. No ale był ten finał, zaprosili paru gości, między innymi byłem ja, ale była na przykład też pani Halina Frąckowiak, która pięknie zaśpiewała swoje wielkie przeboje i słuchając jednego z przebojów pani Haliny, uświadomiłem sobie, że on po drobnej przeróbce idealnie nadaje się na taką pieśń zachęcającą do wrzucania pieniędzy do tych puszek na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. I pani Halina śpiewała, ja sobie w kulisie stałem i coś tam notowałem, po czym pani Halina zeszła ze sceny, wyszedłem na scenę ja i na tę samą melodię zaśpiewałem coś takiego. Trzeba by coś wpłacić, bo to taki piękny cel, choćby drobny serca dar. Leci do Cigacic przemarznięty mały L, czuje ludzkich uczuć żar. Dzieli się Chleba okruszkiem w maleńkich rączkach, puszka z serduszkiem.
Dwugodzinny koncert został nagrodzony gromkimi brawami, a artysta kilkakrotnie powracał na scenę, serwując publiczności dodatkową porcję doskonałego humoru.